Part 1 historyjki wprowadzka. Dobra, idźcie już do pokoju. Chodźcie za mną, jak nie wiecie. Dobra, to jest wasz pokój. Rozpakujcie te rzeczy, wy to macie sobie taką komodę. I wybierzcie sobie, jakie kto ma mieć łóżko, a ja idę do siebie. Masakra. No piękny ma pokój. Muszę wziąć ten plecak. Niech mi telefon. Dziwne, mam tu komputer już i czemu to jest telefon? Dobra, nieważne. Ja się rozpakuję. Dobra, ja już skończyłam. Idę zobaczyć, czy mali mają też już skończyć. Jak tam skończyliście? Ja skończyłam. Ja też. To może zejdziemy na dół zobaczyć, jak dół wygląda. A możemy najpierw zwiedzić górę. No to ja pójdę już na dół, a wy sobie obejrzcie górę. W sumie większość widzieliście, no ale ja idę wtedy na dół. Dobra, to idźmy, pójdziemy pozwiedzać. Prawda. Dobra, musimy zobaczyć, gdzie Karolina ma pokój. Właśnie. Czyli chodźmy najpierw tu. Tu mojego łazienka. Kibel tak nisko, że sięga. Ja też sięgam. Ona to jest chyba jej ręcznika, więc nie wolno dotykać. Jacuzzi. Fajnie. Tu jest jej pokój. No ma lepszy pokój od nas. No. Patrz, ona ma tu komputer, tu ma swój telefon. Tam ma dwa telefony i, nie wiem, tablet albo coś to tam leży. Patrz, jakie wygodne łóżko. To też jest wygodne. Szkoda, że to jest dla kota, a nie dla mnie. Chyba dla mnie ona by nie wzięła, nieprawda? Dobra, idziemy dalej. Patrz, to jest basen. Myślisz, że możemy wejść? Chyba nie. Faktycznie. Patrz, to już są nawet ręczniki. Leżaki. Wow. I patrz, to są przekąski. Wygodnie.
Czekaj, ja sobie przesunę ten materac. Wejdź do niego. Ej, ja też bym chciał. Nie wpadniesz. A jak ja mam stąd zejść? Patrz. Idziemy już teraz do domu. No to wszystko. Ja będę spać. Dobrze, kochanie. Czekaj, Karolina, się jeszcze kochać. Ja też. To naprawdę nie wiem, to zawsze. Chodźmy do salonu. Jesteśmy już. Patrz, jak widok. Chodźmy tam. Dzieci. Spoko, na razie. Na 10 like będzie part 2.